Jest wielkie słowo w tym wypadku. Zawodnicy jeżdżą właściwie z dnia na dzień. Spotykamy się tutaj właściwie tutaj dla mediów w pierwszej kolejności, a jeżeli chodzi o, o trening, to ci, którzy po prostu nie potrzebują tutaj jeździć, bo albo jeżdżą bez przerwy, tak jak Tomek, jest to jego domowy tor, czy, czy Adrian, który jeździ dopiero niedawno, więc może lepiej niech sobie odpoczną, bo wczoraj jeździli daleko w Krośnie, a kto sobie potrzebuje popróbować, to bardzo proszę, o godzinie dziewiętnastej tor do dyspozycji. Wiadomo, że przed zawodami też mamy trening i ten trening będzie najważniejszy, bo to już będzie w dniu zawodów i, i warunki torowe będą więcej podobne do takich, na których będziemy jechali.
Tomasz Gollob, gratulacje za awans do finału indywidualnych mistrzostw Polski. Dziękuję, że jesteś z nami. Dzisiaj będą trenowali twoi koledzy, na pewno będą wysłuchiwać również i twoich rad.
Tak, jeżeli będę mógł w czymś pomóc, nie ma w ogóle o czym mówić, <clears throat> ale myślę, że to są tak doświadczeni zawodnicy, że tak <clears throat> na dzień dzisiejszy chociażby Jarek, który jest liderem Grand Prix, w związku z tym chyba nie tak byłoby coś Jarkowi tutaj takiego podpowiadać, czy, czy o, o, oczywiście otwarty na cokolwiek dla chłopaków.
To jest twój tor domowy, na pewno będzie tutaj komplet publiczności, z tego co wiem, jak sprzedają się bilety i to jest ważne dla was jako drużyny, że jedziecie tutaj w Gorzowie.
Cieszymy się strasznie, że frekwencja jest to bliżej i będzie komplet widzów, bo przecież tak naprawdę jedziemy w kraju i dla nich przede wszystkim. Myślę, że to nas też dodatkowo zmotywuje <clears throat> po to, żeby, żeby zwyciężyć tutaj właśnie w domu na tym torze.
Jarosław Hampel siedzą obok siebie, tak jak siedzą, usytuowani są w Grand Prix. Dzisiaj przyjechałeś, na pewno to będą pożyteczne okrążenia, które po konferencji będziesz tutaj wykonywał.
Tak, tak, ja sobie dzisiaj e, sprawdzę co niektóre sprawy tutaj na torze w Gorzowie. Nie mam okazji zbyt, do zbyt częstych startów i gdzieś tam e, lekko chciałbym sobie przypomnieć geometrię tego toru, bo ona jest specyficzna, także e, no po prostu czuję, że muszę to zrobić. E, gdzieś tam powiedzmy lekko będziemy szukać e, ustawień odpowiednich e, motocykla, także na pewno gdzieś tam sobie dzisiaj troszeczkę pojeżdżę, skorzystam z podpowiedzi Tomasza i, i mam nadzieję, że gdzieś tam szybko dojdę do ładu i będzie w porządku.
To będzie luźna jazda dla głowy i dla motocykla, za tydzień dopiero zacznie się prawdziwe ściganie.
Tak, za tydzień, za tydzień ta cała batalia rusza i, i tak jak mówił Tomek wcześniej, mam nadzieję, że będziemy na tyle mocnym stronę, że bezpośrednio awansujemy do tego finału. E, mamy na to szansę. E, jedziemy dobry sezon wszyscy razem wspólnie, także e, miejmy nadzieję, że ten wynik e, też się przełoży właśnie na drużynę Pucharze Świata i będziemy mogli być wszyscy na koniec zadowoleni.
Janusz Kołodziej, doceniony przez trenera biało-czerwonych, na pewno dumny z tego, że jest tutaj dzisiaj z nami i również będziesz trenował, żeby poszlifować te kółka na gorzowskim owalu.
No dokładnie tak.
Bardzo się cieszę też z racji tej, że jest decyzja, że jedziemy na starych tłumikach. To jest bardzo ważne dla nas. Wiemy, że wystąpimy, że możemy się dopasować i no, ta nasza jazda w ogóle ma sens dzisiejsza. No cóż, no też bardzo rzadko tutaj jeżdżę i, i też zależy mi na tym, żeby pojeździć, po, popróbować silniki, różne ustawienia. No i czas pokaże.
Adrian Miedziński jechał tutaj niedawno, więc dzisiaj trochę odpocznie, również po awansie. Gratulujemy do finału indywidualnych Mistrzostw Polski. To, co mówiłeś ostatnio w Zielonej Górze, tłumiki, to zostawmy to i rzeczywiście to chyba cieszy, że będziecie jechać na tym, co jest tak naprawdę najlepsze dla żużla.
No dokładnie, miałem przyjemność, może nie przyjemność startować na, na nowych tłumikach i naprawdę kamień spadł z serca, że możemy wystartować na starych. Odnośnie trenowania, mieliśmy niedawno mecz ligowy i myślę, że to był najlepszy trening, a ten tydzień był naprawdę bardzo pracujący. Ja postanowiłem sobie dzisiaj odpocząć, tym bardziej, że jutro mamy trening w Toruniu, w niedzielę mecz, później znowu do Szwecji, więc myślę, że odpoczynek jest w tym momencie wskazany.
Tatą kadry jest Marek Cieślak, takim ojcem chrzestnym Adam Krużyński, dyrektor zarządzający firmy NICE. Ta reprezentacja niesiona na skrzydłach tutaj w tym sezonie. Raz, że zawodnicy jadą bardzo dobrze, dwa, również trzeba budować tą atmosferę i po prostu drużynę.
Myślę, że po zeszłorocznym sukcesie możemy być dumni z chłopców, z wyniku, który osiągnęliśmy na naszym domowym torze w Lesznie. Teraz czas na to, żebyśmy po raz pierwszy w historii zdobyli tytuł drużynowych mistrzów świata na torze obcym, w jaskini lwa, jakim na pewno będzie, jaką na pewno będzie tor w Vojens. Także myślę, że chłopcy w tak dobrej dyspozycji są faworytami. Natomiast nie powinniśmy tak naprawdę w tej chwili już wieszać medali, powinniśmy dalej ciężko pracować nad tym, aby ten wynik uzyskać i miejmy nadzieję, że ostatniego dnia lipca wszyscy będziemy cieszyli się z ponownego drugiego z rzędu tytułu Mistrzostw Świata zdobytego na torze Vojens.
Tego sobie życzymy. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania z sali, wszyscy zawodnicy, łącznie z trenerem i z dyrektorem firmy NICE są do dyspozycji.
Pierwsze pytanie mam. Ja bym wrócił do tych tłumików, bo my tutaj w Gorzowie za bardzo nie wiemy, co się dzieje, a już widzę, że już wiadomo. A więc co wiadomo, że stare tłumiki wchodzą i na finał również, tak? Czy już definitywnie odpadły nowe tłumiki, już nie będzie tego tematu?
Znaczy nie odpadły, to jest w tym momencie decyzja, że drużynowy finał jedziemy na starym, na starym tłumikach. A co będzie dalej, to mają być konsultacje z czołowymi zawodnikami świata i tunerami, oczywiście przedstawicielami firmy. I dopiero wtedy będą podjęte decyzje na temat przyszłości
Odnośnie tych tłumików. Ja, ja powiem, ja powiem, to jest moja opinia, jeżeli te kiedykolwiek weszły te, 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 te nowe tłumiki, to to jest tragedia dla, dla żużla, tak?
Bardzo proszę.
Żebyśmy się rozumieli, mamy tutaj wszyscy zawodnicy, nie tylko tutaj, ale wszyscy to potwierdzą, bo wszyscy ci, którzy jechali na tych tłumikach, wiedzą, jakie są koszty napraw tych silników. Silnik nie wytrzymuje więcej jak jednych zawodów. W zasadzie już jest niedobry na następne zawody. Wszystko jest spalone, stopione, bo a, tłumik nie pozwala, e, zatrzymuje e, jakby to powiedzieć, gazy, które mają wyjść przez tłumik na zewnątrz, są zatrzymywane w rurze i w silniku, więc nie dosyć, że rura jest wrzątek, to jeszcze silnik, na silniku można czajnik gotować z wodą, a generalnie w środku części są do wymiany. I to jest, i to, jest to, co, to, czego my nie chcemy jako zawodnicy, tak? My dość duże nakłady finansowe e, kładziemy na naprawę tych motocykli czy sprzętu i nie chcemy, żeby, żeby te koszty wzrosły jeszcze na przykład wzrast do góry, dlatego że to będzie jakby, no, będzie straci sens, tak? Bo, bo nakłady finansowe będą strasznie wielkie, a tak no, tych pieniędzy w taki sposób aż tak to na tym nie, nie zarabiamy, bo
Ale panie Tomku, w teamie naprawdę są tacy ludzie, którzy kompletnie nie mają pojęcia na ten temat.
ja myślę,
Teraz to taka walka między wami na siłę.
znaczy ja myślę, ja myślę, nie, tu ża- żadnej walki nie ma. Ja myślę, że teraz poprzez rozmowę i, i, i to, co będzie się dziać w tych następnych dniach, czy tych tygodniach właśnie pozwoli na rozmowę i na wytłumaczenie pewnych rzeczy, bo ja nie mam nic przeciwko temu, żeby, żeby tłumiki o innym, nie wiem, charakterze były, tylko że to jakby w samochodzie, który ma na przykład sto koni, tak, zatkać tłumik i uzyskać pięćdziesiąt koni, jest okej, tylko ten samochód też nie pojedzie tak, jak powinien. Pół biedy na drodze, tak? My na torze mamy problem, na tym trzeba jeszcze wyprzedzać, wymijać, tory są, wiemy jakie są, są ciężkie na nawierzchni i to po prostu nie funkcjonuje. Jeśli coś nie funkcjonuje, to upartość nie ma sensu i dowodem jest to, że zawodnicy wszyscy powiedzieli nie. Nikt przecież nie robi tego ani nikomu na złość, ani, ani tylko taki ma widzimisię, tak? To rzeczywiście to, to ten tłumik jest nieudany. Powtarzam, nie można zamykać przegrody, która ma, którą ma, którą ma wy, mają wychodzić gazy i, i ten silnik po prostu wtedy funkcjonuje. No jeśli to zamkniemy, a, a oni tak to zrobili, no to, to, to no wydaje mi się, że to jest racjonalne i że rzeczywiście będziemy to tłumaczyć w sposób taki dość oczywisty i taki, jaki jest oczywisty ten problem, tak?